Cześć kochani, witam Was ponownie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Moją dzisiejszą propozycją będą przepyszne pankejki, czyli mięciutkie, delikatne i puszyste naleśniki. Pankejki wspaniale smakują podane z różnymi dodatkami, na przykład z bitą śmietaną i konfiturami, z syropem klonowym czy z cukrem pudrem i owocami. Polecam i zapraszam do wypróbowania przepisu.
Do miski wsypujemy przesianą mąkę. Dodajemy proszek do pieczenia, sodę oczyszczoną oraz szczyptę soli. Wbijamy jajka, wlewamy mleko oraz maślankę. Dodajemy również miód i olej. Wszystko dokładnie miksujemy. Tak przygotowane ciasto odstawiamy na pół godziny. Na rozgrzaną patelnię bez dodatku tłuszczu wlewamy niewielkie porcje ciasta i smażymy pankejki na lekko brązowy kolor. Naleśniki odwracamy na drugą stronę, gdy na powierzchni ciasta zaczną pojawiać się pękające pęcherzyki powietrza. Gotowe pankejki podajemy ze swoimi ulubionymi dodatkami. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowitedania.blogspot.com.